Dzisiaj pogadanka na temat zdrowia, a może nawet bardziej na temat choroby, dlatego że gdziekolwiek mieszkacie, wszędzie ludzie chorują i musimy wtedy chodzić do lekarzy różnych specjalności i tam zasięgać porady. Dlatego też przygotowałem dla Was na dzisiaj temat Die Krankheit, tutaj to macie napisane, czyli choroba. Przy okazji, jak zwykle, przy takiej pogadance szczegółowo Wam mówię różne rzeczy, mianowicie wszystkie rzeczowniki, które się kończą na heit, tak jak tutaj widzicie, Krankheit, zawsze mają rodzajnik żeński, czyli zawsze mają die. Jak wiecie, zawsze z tym Polacy mają problem, bo ten rodzaj nie zgadza się często z językiem polskim. Akurat tutaj się zgadza, bo choroba to jest ona, ale jakbyście w jakimś innym wyrazie zobaczyli, to wszystko, co się kończy na heit, ma zawsze rodzajnik żeński, czyli die. No i spróbujmy sobie najpierw przetłumaczyć pytania dotyczące tego tematu, a później będziemy w następnej części próbowali sobie odpowiedzieć na te pytania. Pytanie numer 1 od góry, tutaj w lewym górnym rogu będę Wam czytać. Welche Nebenwirkungen hat das Medikament? Czyli kupujemy sobie jakiś nowy lek i możemy zapytać w aptece, jakie ona ma, ten lek, jaki on ma uboczne działania. Często niestety tak bywa, prawda? Czyli welche Nebenwirkungen to są jakie działania uboczne hat das Medikament. Drugie pytanko możemy zapytać, wie oft muss er die Medikamente einnehmen? Albo wie oft muss ich die Medikamente einnehmen? Albo zamiast czasownika muss można powiedzieć wie oft soll ich die Medikamente einnehmen? Czyli jak często muszę albo powinienem zażywać te leki. No, przypominam, że po czasownikach modalnych typu muszę, powinienem, mogę, drugi stoi na końcu zdania, czasownik i się nie odmienia. Czyli jak często muszę albo powinienem te leki zażywać. Następne pytanko jest was hat der Arzt verordnet? Czyli jesteśmy u lekarza, czy też po wizycie u lekarza, no i przyjaciółka czy ktoś nas pyta, a co ten lekarz ci zalecił, prawda? Czyli poszliśmy z jakimś problemem i co on ci zalecił. No i będziemy w drugiej części odpowiadać na odpowiadać na to pytanie. Dalej, wie lange bleibst du im Bett? Czyli jak długo pozostaniesz w łóżku, jak długo pozostaniesz na zwolnieniu, prawda? W tym sensie.
Później, welche Krankheitssymptome sind zu sehen? Czyli coś wam dolega i ktoś się pyta, welche Krankheitssymptome sind zu sehen? Czyli jakie symptomy choroby można zauważyć, tak, u ciebie, że co się pojawia, co się w ogóle dzieje, nie? Lekarz może zapytać. Wo hat er das Bein gebrochen? Tutaj jest konkretne pytanie. Widać efekt, masz złamaną nogę, ktoś tam i pytasz się, gdzie on złamał nogę. Czy gdzie ty, ewentualnie wo hast du, wo hat er, tutaj wiadomo, sobie zmieniamy osoby. Brechen to jest właśnie ten czasownik złamać coś, brechen. Trzecia forma, gebrochen. Następne pytanko, wer behandelt die Frauen? Wer behandelt die Frauen to jest bardzo ogólne pytanie, które oznacza, kto leczy kobiety. Kto leczy kobiety. Tutaj postawiłem to pytanie po to, żeby Wam powiedzieć, w jaki sposób się tworzy specjalistów, lekarzy specjalistów. Czyli zobaczcie, jeżeli Frau to jest kobieta, a Arzt to jest lekarz, to Frauenarzt to będzie ginekolog. Jak chcecie utworzyć na przykład okulistę, no to Augen to są oczy, to będzie Augenarzt. Jak chcecie utworzyć pediatrę, no to wiadomo, że to jest lekarz od dzieci, no to Kinder to są dzieci, Arzt to jest lekarz, czyli będzie Kinderarzt. No i oczywiście, jeżeli to będzie ktoś rodzaju żeńskiego, to zamiast Arzt mówimy Ärztin, prawda? Czyli nad A dajemy przegłos, no i in końcóweczka Arzt i Ärztin. Lećmy dalej. Warum kannst du nicht sprechen? Czyli dlaczego nie możesz mówić? Co się stało, prawda? Tam będziemy sobie odpowiadać, prawda, że boli nas gardło, czy mamy chrypkę, czy coś. To w następnej części. Wo hast du dich erkältet? Cóż to może oznaczać? To oznacza, gdzie ty się przeziębiłeś. Sich erkälten to jest po prostu przeziębić się. Tu jeszcze nie uwzględniłem jednej rzeczy, która mi teraz wpadła do głowy. Czy jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś zachorował, to mówimy er ist krank geworden, czyli stać się chorym, to i znaczy zachorować. Er ist krank geworden. Albo er wurde krank, czyli po prostu on stał się chory. Wogegen ist er allergisch? Wogegen. Dziwne pytanie, nie? Wogegen to jest na co, czyli przeciwko czemu on ma alergię.
Czyli Niemcy raczej nie mówią, że wogegen hast du Allergie, tylko bardziej wogegen bist du allergisch, prawda? Czyli na co jesteś alergiczny, na co masz alergię. No i tam będziemy wymyślać sobie różne rzeczy w odpowiedzi. Wo hast du Schmerzen, Stiche? No więc to lekarz może zapytać, prawda? Czyli gdzie masz, ewentualnie jak jesteście oczywiście najczęściej nie na ty, to zapyta wo haben Sie, prawda? Gdzie ma pan albo gdzie ma pani. Schmerzen to są oczywiście bóle, natomiast Stiche to są takie kłucia. Ktoś ma czasem kłucia gdzieś w jakichś częściach ciała. No i ostatnie pytanko. Was ist rezeptfrei und was rezeptpflichtig? Tu są dwa trudne słówka. Rezeptfrei to znaczy wolny od recepty, czyli bez recepty po polsku, a rezeptpflichtig to jest obowiązujący na receptę, bo pflichtig pochodzi od Pflicht, czyli obowiązek, czyli po prostu obowiązkowo na receptę. No to wiadomo, będziemy sobie mówić o antybiotykach i innych rzeczach. I to jest ta pierwsza część, prawda? <clears throat> Teraz przechodzimy do części drugiej, gdzie to wy będziecie stawiać pytania, a później ja pomogę wam w odpowiedziach na to pytanie. No to teraz sprawdzimy, co pamiętacie. <clears throat> Jak zapytać, jakie skutki uboczne ma to lekarstwo? I w tym momencie możecie dać pauzę i spróbować powiedzieć. Ja nie będę czekać, tylko wam powiem pauza, wy sobie zapauzujecie. A więc welche Nebenwirkungen hat das Medikament albo die Arznei, prawda? No i teraz możecie powiedzieć, prawda, co tam może być. To może być Kopfschmerzen, prawda, czyli jakieś bóle głowy możecie powiedzieć, prawda? Co tam jeszcze może być? Schwindeln, czyli zawroty w głowie. Może być, nie wiem co tam, Erbrechen, czyli jakieś wymioty. Drugie, jak często trzeba brać te leki? Jak to powiecie? Pauza. Wie oft muss man die Medikamente einnehmen? Muss man, moi drodzy, znaczy trzeba. Muss man, takie połączenie z muss i z man. Muss man. No i oczywiście na końcu albo mówicie nehmen, albo einnehmen. Wie oft muss man die Medikamente einnehmen? No i tutaj możecie powiedzieć einmal am Tag, czyli raz dziennie. Możecie powiedzieć am Morgen, czyli rano. Jeżeli to się powtarza, to po prostu możecie powiedzieć morgens, czyli rankami, abends, czyli wieczorami. Możecie powiedzieć vor dem Schlafengehen, przed pójściem spać. Możecie powiedzieć dreimal am Tag, czyli trzy razy dziennie, na przykład jakiś syrop.
Możecie powiedzieć nach dem Essen, czyli po jedzeniu, vor dem Essen, czyli przed jedzeniem. Możecie powiedzieć alle 8 Stunden, czyli na przykład co 8 godzin, alle znaczy co, alle 8 Stunden, co 8 godzin. No tutaj jest, chyba wyczerpałem możliwości. Co zalecił lekarz, prawda? Was hat der Arzt verordnet? Was hat dir der Arzt verordnet? Co ci zalecił lekarz? No i tutaj najczęściej mówimy Bettruhe, czyli pozostanie w łóżku, prawda? Bettruhe. Albo na przykład, co mógł tam zalecić? Na przykład eine Salbe, zalecił jakąś maść. Albo na przykład Augentropfen, czyli jakieś tam kropelki do oczu, albo Nasentropfen do nosa, jeśli mamy jakiś katar. No co jeszcze tam mógł zalecić? Ein Antibiotikum, prawda? Jakiś antybiotyk. No różne rzeczy mógł zalecić. Albo eine Röntgenaufnahme, o, to jest już dla zaawansowanych, czyli zrobienie zdjęcia rentgenowskiego, jak coś jest przypuszczenie, że coś możemy sobie złamać na przykład, nie? Jak długo musisz zostać w łóżku? Czyli pauza, jak to zadać to pytanie? Wie lange musst du oder sollst du im Bett bleiben? Czyli jak długo masz zostać w łóżku, prawda? No i teraz powiecie eine Woche lang, czyli przez tydzień, albo drei Tage lang, albo 3 dni, długo, w dokładnym tłumaczeniu. Tu jest akurat prosto. Jakie ma symptomy chorobowe, tak? Czyli welche Krankheitssymptome sind zu sehen? Albo sind zu spüren, czyli jakie są odczuwalne te symptomy chorobowe. No i tutaj oczywiście takie najłatwiejsze, no to każdy już chyba myślę, że już wie, że Husten to jest kaszel, Schnupfen to jest katar, Kopfschmerzen, bóle głowy, Bauchschmerzen, bóle oczywiście brzucha, może być Fieber, czyli gorączka, może być hohes Fieber, wysoka gorączka. Tak, czyli raczej nie mówcie, że ich habe Temperatur, tylko ich habe Fieber, prawda? Czyli mam gorączkę. Gdzie złamał nogę? Jak o to zapytać? Pauza.
Wo hat er das Bein gebrochen? Gdzie on sobie złamał tę nogę? No i co tutaj możecie powiedzieć? Albo na przykład im Gebirge, w górach. Albo możecie powiedzieć beim Skifahren, czyli przy zjeżdżaniu na nartach, prawda? Przy jeździe na nartach. Albo nic mi nie przychodzi do głowy, ale tutaj są różne możliwości, prawda? W jaki sposób można złamać sobie nogę. Kto leczy tylko kobiety? Tutaj akurat z tym czasownikiem behandeln, czyli pauza. Wer behandelt nur Frauen? No i tutaj oczywiście jest odpowiedź Frauenarzt, ale jak chcecie zapytać na przykład, u kogo się leczysz, to najlepiej zapytać bei wem bist du in Behandlung, czyli u kogo jesteś w leczeniu. Bei wem, u kogo, bist du, jesteś, in Behandlung, prawda? U kogo jesteś w leczeniu, czyli u kogo się leczysz. No i możecie wtedy odpowiedzieć ich bin in Behandlung bei Dr. Weber, prawda? Czyli leczę się u doktora Webera na przykład, nie? Jeszcze jedna mi rzecz przyszła do głowy, bo tak rozszerzam wam ten temat. Jeżeli się zapytacie, kiedy on ma godziny przyjęć, to pytacie wann hat er die Sprechstunden? Powiem jeszcze raz, bo nie napisałem tego. Wann hat Dr. Weber die Sprechstunden? To oznacza, kiedy dr Weber ma godziny przyjęć, czyli w jakich godzinach można do niego pójść. Teraz, kiedy umówiłeś termin, prawda? Wann hast du einen Termin ausgemacht? Albo für wann hast du den Termin ausgemacht? Prawda? Czyli na kiedy się umówiłeś. No i możecie powiedzieć, ich habe einen Termin am Freitag, w piątek o 17 Uhr, o 17, po pracy na przykład, prawda? <clears throat> Także tutaj możecie powiedzieć albo godzinę, albo jakiś dzień tygodnia. A jeśli chcecie powiedzieć dokładną datę, no to pamiętajcie, że do 19 mówimy am 19 i dodajemy ten, am 19. A jak od 20 to am 20, am 21 i tak dalej, żeby była końcóweczka z ten. To już chyba wcześniej mówiłem, to nie będę się rozgadywał na ten temat. Teraz gdzie się przeziębiłaś? Jak o to zapytać? Pauza. Wo hast du dich erkältet? Wo hast du dich erkältet? No i tutaj tak samo jak gdzie tam złamałeś nogę, możecie mówić, prawda, że im Gebirge, an der See, czy tam, nie wiem, w jakim miejscu jeszcze możecie się przeziębić. Na co on ma alergię, prawda? Czyli na co on jest alergiczny. Jak to zapytać? Pauza.
Wogegen ist er allergisch? Albo ty, wogegen bist du allergisch? No i możecie powiedzieć, ich bin allergisch gegen Nüsse. Na przykład niektórzy mają alergię na orzechy, prawda? Że nie mogą ich jeść, bo się duszą na przykład. Albo ich bin allergisch gegen Tomaten, że mam alergię na pomidory. Ja na przykład miałem w młodości, jak byłem małym dzieckiem, to zawsze miałem wysypkę właśnie po pomidorach. Albo ich bin allergisch gegen Staub, czyli mam alergię na kurz, prawda? Sporo ludzi <clears throat> ma alergię na kurz. Staub to jest kurz. Następnie lekarz może zapytać, gdzie masz bóle albo te kłucia, prawda? Jak to powiedzieć? Pauza. Wo haben Sie Schmerzen albo wo haben Sie Stiche? No i tutaj możecie powiedzieć <clears throat> na przykład, że ich habe Schmerzen im Bauch, czyli na przykład w brzuchu, albo ich habe Stiche na przykład gdzie in der Hüfte, czyli na przykład w biodrze, no w różnych częściach ciała, możemy powiedzieć, prawda, im Rücken na przykład, czyli w plecach gdzieś. No więc tutaj już bardziej musielibyśmy wchodzić w anatomię, gdzie mamy te kłucia, czy te bóle, prawda? Wiadomo, że jak sobie nie dajecie rady z częściami ciała takimi bardziej skomplikowanymi, no to już lekarzowi pokażecie palcem, prawda, paluszkiem, gdzie was boli, to się zorientuje. I ostatnie pytanko, co jest na receptę, a co jest bez recepty? Czyli pamiętamy, że czy to jest na receptę, to zapytacie, pauza. Ist das rezeptpflichtig? A jeżeli coś jest bez recepty, to ist das rezeptfrei? Czy to jest bez recepty? Czy to jest na receptę, prawda? No i możecie na przykład powiedzieć, że das Medikament albo die Arznei albo das Antibiotikum ist rezeptpflichtig, czyli jest na receptę, czyli wam nie sprzeda tego, prawda? Jak usłyszycie coś takiego, to nie ma rady, trzeba iść do lekarza i przyjść z receptą. No i chyba to wszystko mi się wydaje na dzisiaj, także mam nadzieję, że w czymś te zwroty, te pytania, te odpowiedzi Wam pomogą w razie, gdybyście zachorowali. Ale życzę Wam oczywiście zdrowia.